Dzień dobry, Irena Kuczyńska. Witam serdecznie w przestrzeni portalu Pleszew dwadzieścia cztery. Dzisiaj moją gościnią jest Lucy Roszak, liderka pleszewskiego wolontariatu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I wyjaśnienie, że jesteśmy z Lucy zaprzyjaźnione od wielu, wielu lat, dlatego będziemy sobie mówiły po imieniu.
Bardzo mi miło. Znamy się jeszcze ze szkoły średniej, ale wtedy ty, Irenko, byłaś moją profesorką języka rosyjskiego.
No. I wtedy ja mówiłam Lucy na ty, a Lucy mówiła do mnie pani profesor. Dzisiaj tych barier nie ma. Jesteśmy obie kobietami aktywnymi na mieście. Lucy dzisiaj jest w takiej fajnej pomarańczowej koszulce z napisem wolontariusz. I y, takich pomarańczowych ludzików czy pomarańczowe ludziki można spotkać w mieście w wielu różnych przestrzeniach, na różnych imprezach. Lucynko, przybliż może słuchaczom naszego portalu i widzom naszego portalu ideę wolontariatu w Pleszewie.
Myślę, że mówiąc o wolontariacie, ważne byłoby, żebyśmy sobie w ogóle to pojęcie uporządkowali, bo to jest taka szczególna forma w ogóle niesienia pomocy i wsparcia, e, która może być skierowana od, może iść od człowieka do człowieka, ale wolontariusze mogą też pomagać, e, opiekować się na przykład zwierzętami. To też jest bardzo w Pleszewie popularny wolontariat. Ale ten wolontariat, który ja reprezentuję, który funkcjonuje w świetlicy środowiskowej dla młodzieży dojeżdżającej <clears throat> już dość długo, bo od dwa tysiące ósmego roku, zajmuje się głównie taką aktywizacją społeczności lokalnej właśnie na rzecz jeszcze tej społeczności. To znaczy wolontariusze włączają się w działania, które realizują, realizuje i świetlica, i organizacje społeczne oraz instytucje na rzecz mieszkańców. To mogą być e, działania z obszaru kultury, sportu, e, mogą to być takie działania w ogóle oparte o taką aktywizację społeczną.
Wiem, że w niedzielę żeście obsługiwali jakąś bardzo dużą imprezę na mieście. Yy, powiedz o niej.
Pomagaliśmy przy organizacji Mikołajek ze Stalą Pleszew. To było ogromne przedsięwzięcie właśnie stowarzyszenia, bo Stal Pleszew jest stowarzyszeniem i jest podmiotem uprawnionym do korzystania z pracy wolontariuszy, bo tutaj właśnie przemycę taką informację, że wolontariat w Polsce jest regulowany prawem.
No właśnie.
Jest to ustawa o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie. O tym się często zapomina, aby ten wolontariat pomiędzy instytucją, jednostką i jakimś człowiekiem zaistniał, musi dojść między innymi do podpisania takiego porozumienia o współpracy. To jest forma umowy cywilnoprawnej.
Też tylko uprawnione przez ustawodawcę podmioty mogą korzystać z tej e, pomocy, z pracy wolontariuszy. I taka impreza się właśnie odbyła w niedzielę. Było mnóstwo dzieci, bo prawie pięćset, pięciuset dzieciaków korzysta w ogóle ze wsparcia Stali Pleszew, korzysta tam z zajęć sportowych, które odbywają się w kategorii piłki nożnej.
Ale powiedz, wracając tutaj do wolontariuszy, co wolontariusze na takiej imprezie robią?
Głównie zajmujemy się animacją czasu dla dzieci.
Mhm.
To jest nasze takie główne i najważniejsze zadanie, czyli prowadzimy stanowiska z warsztatami. Tutaj mieliśmy jakieś rękodzielnicze warsztaty, było malowanie twarzy. I to jest taki jeden właśnie z przykładów, ale wcześniej pomagaliśmy na przykład pakować gadżety i prezenty na kiermasz, który prowadziła Stal Pleszew. Są też imprezy miejskie, bardzo duże imprezy miejskie, gdzie
No właśnie, może bardzo często was widać na tych biegach Przemysława. I tam są zarówno moje rówieśniczki w pomarańczowych koszulkach, jak i dzieciaczki.
I to jest w ogóle bardzo cenne pytanie. Dziękuję Ci, Irenko, bo tutaj warto wspomnieć, że Pleszew jest pod tym względem wyjątkowym, że my mm, włączamy się w realizację tych lokalnych wydarzeń jako wolontariat międzypokoleniowy. Mamy w swojej drużynie już prawie trzydzieści seniorek. Senioralne Centrum Wolontariatu prowadzimy od dwa tysiące osiemnastego roku. Ty zresztą jesteś ambasadorką tego centrum.
No właśnie, mam zaszczyt pisać, opowiadać.
Tak. I to ty pamiętasz, ukułaś to, to hasło, że jesteś potrzebny seniorze, tak?
Mhm. Tak.
Że, że twoje, twoja aktywność jest potrzebna.
Tak właśnie, bo seniorze, twoja aktywność jest potrzebna tym młodym ludziom, z którymi, z którymi ty razem działasz w tym wolontariacie, ale też jest potrzebna dla ciebie, prawda?
Tak, tak. To, to zawsze trzeba o tym pamiętać. I tak, Bieg Przemysława to jest takie nasze, można powiedzieć, flagowe wydarzenie, ponieważ my tam rekrutujemy czterdziestu, pięćdziesięciu wolontariuszy na to wydarzenie i tam już nie zajmujemy się animacją, ale prowadzimy biuro zawodów, pakujemy wcześniej pakiety, zajmujemy się ceremonią dekoracji, czyli tym wręczaniem medali.
Tak.
I te przygotowania są bardzo długie i jesteśmy od początku tej nowożytnej ery w ogóle biegu Przemysława. Jesteśmy jego współtwórcami. Spotykaliśmy się wtedy, pamiętam, z Przemkiem Marciniakiem, z Jackiem Wypuszczem, z Arkiem Ptakiem, jeszcze wtedy zastępcą burmistrza.
Mhm.
Tworzyliśmy tą imprezę, nadaliśmy jej taki nowy po prostu rys. I też byliśmy współtwórcami tego wydarzenia. Ale na przykład bardzo chętnie wolontariusze biorą udział też i pomagają przy organizacji konferencji różnych. Prowadziliśmy stoiska informacyjne, recepcyjne, ale na przykład bardzo fantastyczna impreza, mało znana w środowisku.
Tak.
Ona się odbywa Przełom sierpnia, września albo wrzesień, Bana Film Festival. To jest festiwal kina niezależnego,
Tak. Przepraszam cię, z tym festiwalem jest związany nasz filmowiec z Pleszewa, Paweł Sarbinowski, prawda?
który
I tam też są wolontariuszki, prawda?
oczywiście ogromna grupa wolontariuszy, która przychodzi, prowadzi jakieś stoiska z poczęstunkiem, ale też liczy potem głosy, zbiera te głosy. Dwudniowa impreza, zresztą serdecznie ją polecam, ale pomagamy i też ściśle współpracujemy z Zajezdnią Kultury, chociażby od lat pomagamy już w przygotowywaniu wystawy kartek bożonarodzeniowych, młodzi też pomagają i, i przy...
A powiedz, Lucynko, kto by to robił, gdyby nie było wolontariatu w mieście?
No ja myślę, że wiele z tych imprez byłoby dużym wyzwaniem, bo w pierwszej kolejności należałoby pomyśleć o zatrudnieniu pracowników, dotrudnieniu ich na przykład na umowę zlecenie, co pewnie już się przy jakichś imprezach dzieje.
Mhm.
Musimy jednak pamiętać, że tutaj po pierwsze plusem uważam współpracy z nami, z lokalnym centrum, senioralnym centrum jest to, że my jednak mamy już zorganizowaną ekipę wolontariuszy. My zajmujemy się
No właśnie, ale powiedz mi, a jak można zostać wolontariuszem? Bo teraz jak my sobie tutaj rozmawiamy, rozmawiamy sobie o młodych wolontariuszach, o starszych. Jak można zostać wolontariuszem?
Przede wszystkim trzeba wykonać pierwszy krok i umówić się z koordynatorem na pierwsze spotkanie. Jeśli chodzi o Senioralne Centrum Wolontariatu, to też mamy swój fanpage, stronę na Facebooku. Można tam napisać albo zadzwonić do Centrum Wspierania Inicjatyw Obywatelskich. Emilia Golińska jest tam koordynatorką. Przyjść na pierwsze spotkanie, my tam przeprowadzimy przez cały proces. Jeśli chodzi o świetlicę środowiskową i lokalne Centrum Wolontariatu, tu pracujemy z młodzieżą, też trzeba wykonać pierwszy krok. Przyjść tutaj i umówić się na pierwsze spotkanie albo napisać na Messengerze wiadomość, nawet do mnie, Lucyna Roszak. Zapraszam serdecznie. I na tym pierwszym spotkaniu wprowadzamy kandydata na wolontariusza do tematu, e, ponieważ, tak jak już wspominałam, chociażby to prawo w Polsce funkcjonuje.
Tak,
Musisz wiedzieć, świadomie się włączyć w to pomaganie, wiedzieć, na czym to polega. Tak jak świadomie włączasz się w takie piękne pomaganie, jakim jest krwiodawstwo, to też jak prawo reguluje, tak samo wolontariat jest regulowany.
tak, tak.
Więc trzeba przyjść się umówić. My wprowadzamy do tematu. Młody wolontariusz, nowy, taki narybek, musi przejść obowiązkowo takie szkolenie wprowadzające. Ono trwa dwie trzy godziny zegarowe, gdzie trochę wprowadzamy właśnie w tę tematykę.
Mhm. Ale powiedz tak, jeżeli ktoś działa w wolontariacie, to kończąc na przykład swoją tutaj naukę w szkole, czy on może sobie to w swoim C V umieścić?
Oczywiście. Teraz jest na świecie to w ogóle i w Europie ten trend obowiązuje.
Tak.
Na przykład jest taki Europejski Korpus Solidarności, który ma w ogóle system do wydawania takich europasów potwierdzających w ogóle zdobyte podczas wolontariatu kompetencje.
Właśnie, a jakie kompetencje można zdobyć? Dlatego, że teraz się mówi tyle o tym, że kończysz szkołę, ale to nie znaczy, że ty będziesz w tym fachu pracować do końca świata i jeszcze jeden dzień, bo rzeczywistość stawia przed nami ciągle nowe wyzwania i ciągle musimy zdobywać te nowe kompetencje. I jakie są najważniejsze i, i które można właśnie uzyskać, działając w wolontariacie?
Myślę, że do takich najważniejszych, przynajmniej z mojego punktu widzenia kompetencji, należy taka, mianowicie często niedoceniona kompetencja, że jednak pracujesz w grupie i musisz się do tej grupy dostosować, musisz sobie z nią poradzić, dogadać się w tej grupie, rozwiązywać z tą grupą problemy i wyzwania, bo y, wolontariusze, my tutaj y, specjalizujemy się w pracy z uczniami ze szkół ponadpodstawowych, siódma, ósma klasa, są często samodzielni na tych stanowiskach, które od nas otrzymują.
Właśnie. Tak.
My oczywiście jesteśmy, czuwamy nad całością, ale nie zawsze my podejmiemy tę decyzję, więc musisz nauczyć się tej współpracy w grupie, rozwiązywania ad hoc problemów.
Tak.
Musisz, uczysz się kontaktu z ludźmi, z klientem w ogóle, który przychodzi do nas często na tych wydarzeniach.
Tak. Tak.
Jest czasami gorąco, jest nerwowo, e, trzeba umieć e, udzielać informacji.
A powiedz, Lucynko, Lucy, przepraszam, ile osób przez ten czas od tego dwa tysiące ósmego roku przeszło tutaj przez was?
O Boże, to nie <laughs> wiem.
No tak mniej więcej, mniej więcej.
Wiesz co, Irenko, to będzie bardzo trudno. Myślę, że setki. Myślę, że setki. Tak naprawdę my ten wolontariat już prowadziłyśmy wcześniej, bo świetlica funkcjonuje już dwadzieścia dwa lata. Wtedy to nie była jeszcze taka sformalizowana jednostka. W zasadzie lokalne centrum jest programem, który realizujemy w świetlicy środowiskowej, ale to dam przykład, ilu jest teraz wolontariuszy.
Tak.
Aktualnie my w bazie mamy prawie czterdzieści osób, młodych wolontariuszy, z czego trzydzieści osób to są bardzo aktywne osoby.
Mhm.
Jeśli chodzi o senioralne centrum, to jest trzydzieści seniorek, z czego kilka jest nowych, dwadzieścia pięć jest aktywnych tak na bieżąco. Więc to sobie wyobraźcie, no od dwa tysiące osiemnastego roku e, to jest taka wymiana pokoleniowa co dwa trzy lata, bo ludzie dołączają, kończą szkołę, więc no myślę, że no, no naprawdę mogę powiedzieć, że setki, setki osób po prostu.
Tak, odchodzą, dołączają. A w której, w której szkole macie takie najprężniejsze, takie najbardziej rozwinięte y, wolontariat?
Wiesz co, Irenko, to trudno jest powiedzieć, bo chciałabym też wspomnieć tylko o strukturze, że poza tym, że jest taki lokalne centrum jak nasze, to senioralne również, to działają jeszcze w szkołach szkolne koła albo kluby wolontariatu.
A no właśnie.
My z nimi współpracujemy, z nich też rekrutujemy wolontariuszy do naszego lokalnego centrum.
Czyli one, oni jakby nie wchodzą w skład tej twojej, tylko rozumiem, tak, ja rozumiem.
Nie. Czasami tak, też z nich rekrutujemy, ale jeszcze działają odrębne koła. E, takich kół w powiecie pleszewskim mamy dwadzieścia.
Właśnie i muszę Państwu powiedzieć, że piątego grudnia, kiedy obchodzimy Międzynarodowy Dzień tak. Wolontariatu, Wolontariusza, w Zajezdni Kultury odbędzie się wielka impreza, wielka gala, na którą zjadą wolontariusze z całego powiatu. Powiedz coś, kto przyjedzie i co tam będzie.
Przyjedzie, przyjadą przedstawiciele, po dziesięć, dziesięciu przedstawicieli osiemnastu szkolnych klubów. To będą szkoły ponadpodstawowe, ale również Chocz, Kwileń, Taczanów, Lenartowice przyjadą, Kuchary, chyba Gizałki przyjadą. No naprawdę z całego po prostu powiatu pleszewskiego przyjadą koła, z koordynatorami, opiekunami swoimi.
I one działają na tych samych zasadach wolontariackich jak ty tutaj.
Otrzymają taka, tak, ta zasada w szkole jest troszkę inna, ale zawsze obowiązuje ta zasada, że należy z wolontariuszem podpisać to porozumienie o wolontariacie.
Tak, czyli wolontariusz nie może sobie iść sam, tylko zawsze pracuje na podstawie tego porozumienia tak. z wolontariatem. A powiedz jeszcze, takie ci zadam pytanie, bo y, y, u nas tutaj, u ciebie nie ma wolontariatu opiekuńczego, bo bardzo często ludziom się kojarzy wolontariat z tym, że ktoś przychodzi do osoby starszej, pomoże jej tam wyprowadzić pieska i tak dalej.
Wyłącznie. Mhm. My się nie specjalizujemy w takim wolontariacie. On na razie tutaj tak nie wybrzmiewa. E, taka jest moja ocena, że gminy tutaj czy ośrodki pomocy społecznej radzą sobie z tym wspieraniem seniorów w domu, ale on się pojawi. My też już o tym dyskutujemy, że taka forma wsparcia, czyli to się nazywa taki wolontariat nawet bardziej towarzyszący, że wolontariusz towarzyszy tej osobie, odwiedza ją, spędza z nią czas, nie wykonuje takich świadczeń właśnie typowo opiekuńczych, bo za to jednak jest odpowiedzialny system, a my będziemy tutaj wspierać ym, osoby, które będą na przykład będą miały ograniczoną ruchomość, nie będą mogły wyjść po prostu samodzielnie z domu yy, w ten sposób, że po prostu wolontariusz będzie spędzał czas to, z tą osobą.
Wytchnieniowy? Towarzyszący właśnie. Tak, tak. Tak, tak. Ale to są wszystko plany, tak?
To są plany, ponieważ to jest ogromne wyzwanie dla nas jako społeczności.
Mhm.
Ten wolontariat mogą świadczyć wyłącznie osoby dorosłe.
Dobra, no to teraz powiedz, Lucynko, jakie są twoje marzenia jako liderki tego wolontariatu, bo ty już się z wszystkim kojarzysz, Lucy wolontariuszka i nawet jak posiwiejesz, to będziesz ta Lucy, która biega w tej pomarańczowej koszulce i wszystkim chce pomagać. A ja muszę Państwu powiedzieć, że w którymś roku, jeszcze wtedy była Gazeta Pleszewska, Lucyna została przez redakcję nominowana do tytułu Pleszewianki Roku i dziewczyna z Chocza Z, jakby zdobyła tytuł Pleszewianki Roku właśnie za wolontariat. I pamiętam, jak <laughs> opowiadałaś w tym domu parafialnym, bo to wtedy jeszcze było w domu parafialnym, na czym polega ten wolontariat. I wszyscy tak patrzyli. A teraz chyba zdążyłaś już ludzi oswoić z tym wszystkim, prawda?
Myślę, że tak, że jesteśmy już oswojeni, mamy dużą wiedzę, jesteśmy też rozpoznawalni, coraz więcej osób chce się włączać w wolontariat. My mamy coraz więcej telefonów z miasta, właśnie też od osób dorosłych, ponieważ niektóry wolontariat mogą świadczyć osoby, które mogą być samodzielnie. Młodzi ludzie zawsze, niepełnoletni, muszą go świadczyć pod opieką, tak?
Ale ty się szkolisz cały czas. Może tak jeszcze na koniec powiedz, no?
Oczywiście. Ja tylko właśnie powiem o tym moim marzeniu. To było w dwa tysiące dziesiątym roku, Irenko, ja Cię przypomnę, taki tytuł zdobyłam, byłam wtedy najmłodszą <laughs> pleszewianką chyba jeszcze.
Tak. I zdobyłaś najwięcej głosów kapituły, bo wtedy to przydzielała jeszcze kapituła.
Super, bardzo się cieszę. To było fantastyczne dla mnie doświadczenie, dla społeczności całej naszej.
Tak.
To było fantastyczne doświadczenie, że ktoś docenił w ogóle to nasze zaangażowanie wolontariuszy, ktoś zobaczył, ile my robimy na rzecz tej społeczności. Moim marzeniem jest to, żeby młodzi ludzie jak najwięcej się włączali, bo mamy pewien kryzys. O tym mówimy wszyscy. Jeśli chodzi o tą aktywność społeczną ludzi młodych, bo przecież muszą nas zastąpić te następne pokolenia, musimy wychowywać nowych ludzi.
Oczywiście.
Bardzo dużym wyzwaniem, ale i możliwością jest angażowanie właśnie seniorów, bo przypomnijmy, to miasto też się starzeje.
Tak.
Coraz więcej nas tu będzie mieszkają, mieszkających coraz starszych już. Dzisiaj trzydzieści procent mieszkańców to mieszkańcy sześćdziesiąt plus i to też jest olbrzymi potencjał, ja uważam, często niezagospodarowany, jeśli chodzi o ludzi starszych, ale też chodzi o to, żeby odczarować trochę ten wolontariat od właśnie typowo tylko takiej pomocy, o której się często mówi, że możesz zaangażować się jako wolontariusz w fajną akcję, przyjść, wziąć udział w fajnym wydarzeniu, poprowadzić kiermasz, poprowadzić zabawę dla dzieci, spotkać się z młodymi ludźmi międzypokoleniowo.
Tak. Tak jest. Lucy, ja w ciebie wierzę.
<laughs> Bardzo mi miło.
Ja w ciebie wierzę tak jak w mało, w mało kogo po prostu.
To serdecznie zapraszam, bo my ruszamy teraz z nowym projektem yy, wariant wolontariat finansowanym z Narodowego Instytutu Wolności z, pro, z programu W O W N G O. Od stycznia będą nowe nabory na wolontariat.
Czyli wariant wolontariat.
Oczekujcie, zaproszeń. Wolontariat. Czy to wariant dla Ciebie? Zastanów się.
Tak jest. Czy to wariant dla ciebie?
Dokładnie.
Zastanów się.
Czy ten wolontariat?
Zachęca Lucyna Roszak.
Zachęcamy.
A ja ci...
I Irena, myślę, Kuczyńska.
Tak jest. Bo ja jestem taką wolontariuszką z doskoku, prawda?
Jesteś, Irenko. I to też można takim wolontariuszem być. To jest też w porządku.
Dzie- Dziękuję pięknie.
Ja również. Dziękujemy bardzo.